Siemanko, witamy w kolejnym odcinku Podróży z Plecakiem.
W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam życie nocne w Tajlandii, a mianowicie w Pattayi.
Więc na pewno będzie ciekawie, ale najpierw idziemy coś zjeść, więc chodźcie z nami. Właśnie dotarliśmy już na nasze jedzonko i wymyśliliśmy sobie takiego grilla, w którym właśnie płacicie sobie raz i macie nielimitowane jakby mięska do grillowania, warzywa. Tutaj właśnie wam zaraz pokażę na telefonie, pani nam pokazała, mamy takie menu, możemy sobie wybierać do woli. Różne jakieś takie boczki, kurczaki, jakieś kraby.
Tam chyba jeszcze są zupki i lody na koniec, tak bynajmniej było tam na zewnątrz.
Tak, tak. I to wszystko macie w cenie czterdzieści złotych, więc spoko. Są też droższe opcje, no ale nam odpowiadała ta tańsza. Więc zaraz poczekamy na nasze mięska, bo już sobie coś tam wybraliśmy i pokażemy wam, jak to się grilluje, jak to wygląda, bo myślę, że to jest dość ciekawe.
Dokładnie.
Dobra, przyszły już nasze dania. Zamówiliśmy praktycznie wszystko, nie? Co się dało z tego menu. Tutaj mamy jakąś wieprzowinę, jakieś tam boczki i te sprawy. No i co, grillujemy sobie, zobaczymy, jak to smakuje. Jeszcze mamy ryż, jakieś frytki mają przyjść, więc opcja dla bardzo głodnych na pewno się tutaj sprawdzi.
I mięsożerców.
Mięsożerców, dokładnie. Więc co, no grillujemy sobie i będziemy zaraz testować. Nasze mięsko już prawie gotowe, trochę to spaliliśmy, bo pani nam przykręciła moc. Ale dobra, zabieramy się za jedzenie i widzimy się już na mieście, nie Werka?
Dokładnie.
Więc smacznego dla nas. Dobra, my już najedzeni, na full. Powiemy wam szczerze, że bardzo dobre. I co, polecamy, nie? Tego grilla.
Tak, ale najecie się masakrycznie.
Tak, znajduje się to w terminalu dwadzieścia jeden, więc jak będziecie, koniecznie odwiedźcie. A teraz co? Lecimy.
Uderzamy na Soi Hok po tajsku, po angielsku Soi Six. Także taka pierwsza po drodze ulica z Bereźna.
Bardzo popularna i taka dość kontrowersyjna. Dużo dziewczyn przy barach.
No.
Postaramy się coś nagrać, co możemy, bo wiadomo, to nie jest zbyt legalne. One też nie chcą, te dziewczyny, żeby je nagrywać.
No może być ciężko, bo one też potrafią podejść i wyrwać telefon.
Tak, są dość agresywne, więc też trzeba na to uważać. No ale co, mam nadzieję, że coś tam wam pokażemy z tej ulicy, postaramy się nagrać. No i co, widzimy się już na miejscu, my sobie idziemy powoli, jak będzie coś ciekawego, również nagramy. No i dobra, znalazło się coś ciekawego, coś w stylu wrestlingu po drodze, już się powoli zaczyna, ale chyba nie będziemy czekać do końca, nie? Jak to się zacznie.
Nie, nie.
Tak wam chcieliśmy pokazać fajną ciekawostkę.
Ale jest za darmo jak coś.
Tak, za darmo jest wejście. I po drugiej stronie macie fajny night market z takim samolotem ogromnym, do którego można zajrzeć. Już kiedyś tam byliśmy. Też fajna opcja. Więc nic, są tutaj właśnie zawodnicy. No ale my uderzamy na tą ulicę, tak? Więc już zbliżamy się powoli, zaraz tam będziemy.
Where you guys going? One side. Check it out.
No i dobra, mamy naszą ulicę Soi Hok. Zobaczymy, co nam się uda nagrać. Chodźcie z nami, nic nie obiecujemy. Mamy nadzieję, że przeżyjemy.
Oby.
Idziemy. Dobra, na razie jest w miarę git. Nawet jak jestem z Wero, to te dziewczyny czasem pociągają za rękę, więc, no, więc trzeba uważać.
I nie tylko za rękę.
No ale jest dość ciekawie. Oleją nas wodą, więc <laughs> już widzą, że nagrywamy. Normalnie leją wodą, cały mokry już jestem. To tak to wygląda tutaj. Ale tu jest rozpierdziel, powiem wam, masakra. Nie da się przejść w ogóle. Przed chwilą kogoś za suta złapała babka. Normalnie Angoli wciągali do środka, nie chcieli zostawić. Nieźle.
Nawet z małym chłopcem tutaj szli, masakra.
Tak, jakaś rodzinka się wybrała, ale znowu leją nas tak wodą. Przepraszamy, że takie chaotyczne nagranie, no ale tu za bardzo nie mogę tego wyciągnąć, znowu nas leją. No masakra. Dobra, opuszczamy tą ulicę. To było ciężkie kilka minut.
Rozpierdziel.
Rozpierdziel taki, że no naprawdę, tak jak widzieliście, no ciężko było coś nagrać konkretnie. No ale to wszędzie ciągnęły za wszystko, wszystkich.
Za genitalia również.
No masakra.
Mnie nie, facetów.
No, więc no, no ciekawe przeżycie. No ale taką wisienką na torcie będzie Walking Street, no ale to na koniec, nie?
Chociaż mi się wydaje, że tutaj macie więcej tych hostes niż tam na Walking Street.
Tak, tu jest chyba więcej tych dziewczyn niż tam na Walking Street, no ale tam jest taka główna imprezownia, ale tam dopiero na końcu pójdziemy, bo mamy cały deptak, deptak do przejścia, więc też będzie ciekawie.
No. Idziemy promenadą do właśnie Walking Street, bo tędy sobie dojdziecie w tamto miejsce. Ale taka ciekawostka, jeśli będziecie tutaj iść tą właśnie dróżką, no to zobaczycie różne panie stojące obok właśnie tego chodnika. No i no niefajny widok, bo to są panie po prostu do wypożyczenia. I z tego, co zauważyliśmy, najwięcej wypożycza ich, brzydko mówiąc, starsi panowie albo Hindusi, bo bardzo dużo w ogóle tutaj jest ludzi z Indii. No i właśnie przed nami też jest taka akcja, ale to już mniejsza z tym.
Tak, na szybko tylko pokażę. Już zapraszam do pokoju.
Tutaj jeszcze, tak, tutaj ogólnie jeszcze nie jest ich ta, tak aż dużo, tam bardziej w stronę Walking Street jest więcej, ale naprawdę możecie zobaczyć starsze kobiety, ale czasami nawet takie młodziutkie, że my tu jesteśmy w szoku w ogóle, no.
Prawie że dzieci, nie?
No obrzydliwy widok, nie powiemy, że nie, bo podchodzą do nich po prostu starzy faceci. I no nie jest to, tak, no nie za fajny widok i no tutaj to jest norma.
Albo czasem dwie osoby do jednej kobiety podchodzą, coś tam proponują. No, tutaj też tak stoją, na sekundę pokażę, no ale no ta, ta promenada wieczorem zamienia się właśnie w takie coś, jeszcze szczególnie w weekend, teraz mamy piątek. No i tak to wygląda.
No i co, jak sami możecie zobaczyć, w takich barach zazwyczaj siedzą same dziadki.
A, leją nas wodą.
Z hostessami.
<laughs> Zaraz wracamy do was. Musieliśmy uciec trochę dalej, bo znowu nas wszyscy zaczęli lać wodą. A to dlatego, że zbliża się tajski Nowy Rok i tutaj jest właśnie takie święto, że wszyscy się leją, chodzą z pistoletami.
No. Taki polski śmigus dyngus, tylko na wypasie.
Tak. Więc mega fajnie, też wam to postaramy się nagrać, bo to się w niedzielę zaczyna ogólnie, dzisiaj jest piątek. No ale widzę, że już zaczynają lać wszędzie.
No, gdzie nie przejdziecie, to normalnie w sekundę jesteście mokrzy.
Tak, a już Wera wam dokończa właśnie tą historię z tymi dziadkami.
Tak, właśnie, bo już mnie wyrwało z wątku.
Jak widzieliście w barach.
Chodzi o to, że jeśli mijacie takie bary i ogólnie tutaj w Pattayi o tej godzinie, to zazwyczaj w barach nie siedzą młodzi ludzie, tylko właśnie starsi dziadkowie. No, dziadkowie to już są.
Tak, takie stare dziadki siedzą.
No i co? Oni zazwyczaj siedzą z hostessami. No i te hostessy mają za zadanie albo wam towarzyszyć po prostu siedząc z wami i na przykład możecie z nimi grać w bilarda, albo pogadać po prostu.
No i trzeba stawiać im drinki, też trzeba powiedzieć, bo one zarabiają, zarabiają właśnie przez to, że stawia im się drinki i oni mają jakiś tam odsyp z tego.
Tak, to nie jest za darmo.
Więc no, tak to wygląda.
Śmiał się z nas.
No ale właśnie można z nimi sobie jakoś tam pograć, spędzić czas, że jak są ci samotni ci dziadkowie, no to w sumie racja, że sobie tak spędzają czas. Nie jest to głupi pomysł w ich wieku.
Tak, no wiadomo, też jest ta opcja no bardziej zbereźna, to już możecie sobie sami dodać. No ale nie tylko, tak?
No ale to, no w tych barach głównie chodzi, żeby spędzić jakoś fajnie czas. Też zaraz podejdziemy dalej, to jeszcze wam ogramy, jak to wygląda, jak siedzą te dziadki. Też jest dość śmieszne. Uciekamy, bo już kolejni lecą z pistoletami.
No, <laughs> masakra.
<laughs> Zrobiliśmy sobie jeszcze krótką przerwę na piwko na plaży. I to jest popularny chang właśnie z Tajlandii. Jeśli tu będziecie, na pewno kupicie sobie changa. No i co, to piwo smakuje tylko tutaj, nie?
Tak, my kupiliśmy sobie raz w tajskiej knajpie w Polsce to piwo i kompletnie inaczej smakuje. Tutaj chyba po prostu ten cały klimat robi robotę, dlatego to tak dobrze tutaj wchodzi i smakuje po prostu.
Tak. Nie jest jakieś rewelacyjne, no ale tutaj ten klimat, ta pogoda, to wszystko sprawia, że, że jest do wypicia, jest całkiem niezłe.
Ale możesz wspomnieć, że to jest taki standardowy rozmiar, a są jeszcze takie gigantyczne.
Tak, znaczy ogólnie one są, tak jak to jest chyba zero przecinek trzy, czy tam no, trzysta dwadzieścia mililitrów, to drugi rozmiar jest chyba sześćset dwadzieścia, coś takiego, więc są takie większe niż półlitrowe.
No, mega wielki.
Takie wielkie butle. No ale dobra, pijemy, już wam pokazujemy dalej wspomnianych dziadków z tajkami. Tutaj jak widzicie możecie więcej zobaczyć tych takich dziadków z tajkami, już tam nie będziemy podchodzić aż tak bardzo, no ale sporo ich tam siedzi. No i spędzają sobie czas jakoś tam w swój sposób. Też jest takie ciekawe miejsce, dość spore. I to tak się wzdłuż ciągnie, nie? Aż tam do samego końca takie bary.
No, nudzić się tu na pewno nie będziecie.
Ale każdy, każdy znajdzie coś dla siebie. No nie, no nie. Tutaj jest po prostu miasto rozrywkowe. W nocy jedna wielka impreza. Jeszcze warto wam powiedzieć, że nie każda kobieta to tutaj rzeczywiście jest kobieta, nie?
No, w hotelu możecie się zdziwić, co tam wyskoczy.
Tak, są to tak zwani ladyboye, czyli trzecia płeć w Tajlandii. Zupełnie legalna, tak?
Tak.
Normalnie zaakceptowana przez rząd.
I sporo ich tutaj, rzeczywiście.
No mega sporo, no ale jak mówimy, no naprawdę można, można się nadziać nieźle na to.
Ale właśnie teraz mijaliśmy paru i powiem wam, że doszliśmy do wniosku, że oni nawet lepiej wyglądają od tych tajek tutaj stojących.
No naprawdę, wszystko zrobione, cycki, wszystko elegancko, więc no naprawdę. O, siema.
Jedyn, jedy,
<laughs> Polacy akurat jak gadamy o takich rzeczach.
<laughs> jedyne co po czym poznacie, to są dłonie i stopy, a tak nic więcej.
No i jabłko Adama tutaj, nie? Można też jakoś, chociaż, no bo one są po takich operacjach, tutaj one są popularne i dość tanie chyba, nie?
Chociaż niektórzy nie mają. Tak.
Jeśli chodzi o taką zmianę płci.
Dlatego ich tutaj aż tyle jest.
No, więc tak chcieliśmy wam o tym opowiedzieć, bo to też jest dość ważne.
Żebyście się nie nadziali przypadkiem.
No właśnie. Tak jak mogliście teraz zauważyć na nagraniu, sporo jest też takich masaży. No ale to nie są takie zwykłe masaże, nie?
No nie, znaczy mogą i być zwykłe, ale no te zazwyczaj o tej godzinie mają dodatkową opcję, tak zwany masaż z happy endem.
Tak. Happy endem.
No to już możecie sobie sami dopowiedzieć, co to znaczy happy end na koniec.
Tak, i tego jest tutaj multum, zapraszają, tak samo ciągną za rękę, żeby do nich wejść, krzyczą.
One wprost mówią masaż with happy end.
Tak, no mają jedną kartkę z normalnymi, odwracają na drugą stronę, no i są już te magiczne masaże.
I są te magiczne.
No więc jak ktoś jest chętny, może stestować i napisać <laughs> wrażenia, jak było.
<laughs> Może lepiej nie.
Tak, a my już jesteśmy przy Walking Street, więc zaraz się tam widzimy. Już zostało niedaleko. No i mamy słynne Walking Street. Tutaj już zaczyna się prawdziwa impreza. Milion ludzi, ciężko przejść. No ale to dopiero się zacznie za tym znakiem. Więc idziemy powoli i zmierzamy na imprezownię. Zobaczymy, co nas tam zaskoczy. No tutaj już macie takie porządniejsze kluby, jest mega głośno. Mam nadzieję, że będzie nas słychać. I tutaj właśnie pan nam pokazywał słynne ping-pong show. To też jest ciekawe. Nie byliśmy, ale wiemy, jak to wygląda. No ale to już musicie sobie sami sprawdzić albo poczytać, nie będę opowiadał. Ale z ping-pongiem to nie ma nic do czynienia.
No. Znaczy zależy. Thanks.
Więc no, musicie sami to sprawdzić. Ja już nic nie będę więcej dodawał.
Tutaj te neony i wszystkie reklamy też zadziwiają, też jest mega fajnie. Ale tak samo są jakieś knajpki, możecie owoce morza zjeść, jakieś indyjskie jedzenia, po drodze mijamy. Tutaj znowu ping-pong show.
Tutaj znajdziecie wszystko.
Tak, tutaj już jest trochę lepiej z nagrywaniem, no ale wiadomo, aż tak tych dziewczyn nie można pokazywać, więc też trzeba się pilnować.
Wszystko.
Tutaj pan jakieś sztuczki robi. Zaraz zobaczymy, jakieś papierosy tam wkłada. No nieźle, nieźle. Zaraz zobaczymy. No ale trochę ludzi zebrał, więc show robi niezłe. Więc też fajne rzeczy możecie tu spotkać, o. Zaraz mu wyjmę spod spo... O! <laughs> No ciekawie, mówię, ciekawie tutaj jest. Wasze zdrówko! Tu też macie bardzo śmieszną atrakcję. Tam siedzą panie nad takim basenem z wodą i rzucacie kuleczkami takimi w tą tarczę. Jak traficie, to one spadają do tego kubła z wodą. Już widzieliśmy parę razy, akurat teraz ich nie rzuca. No ale to też jest dobre. Specjalnie dla was próbujemy wejść do jakiegoś klubu i pokazać wam, jak to wygląda w środku. Więc mamy nadzieję, że to się uda i że nas wpuszczą, bo mamy te mikrofony, chyba że zaraz je zdejmiemy, nie?
A, właśnie.
Żeby nie było, ale no zobaczymy, jak tam przy wejściu powidzimy, że stoją ochroniarze i damy znać. Mamy nadzieję, że się uda. Dobra, wchodzimy, jesteśmy w jakimś klubie.
Pieczątkę dostaliśmy.
Mamy pieczątki, no zobaczymy, jak to wygląda. Wyda...
Ale jest bardzo dużo z ludzi z Indii, facetów.
Bardzo dużo, no. Dobra, nie nagrywamy tak prosto, bo już się dziwnie patrzą, wchodzimy. Jesteśmy w środku, ale za bardzo nie pozwalają nam nagrywać. Jest taka typowo hinduska impreza, ale mega fajnie, szybko zobaczcie. Dużo osób, ale fajnie to wygląda. Jakieś dziewczyny tańczą, mega fajnie. I dużo osób.
Dobra, jesteśmy, trafiliśmy do jakichś w ogóle hinduskich klubów. <clears throat> Ja nie mam głosu już trochę, bo krzyczałem, bo mega głośno było. Ale z pierwszego klubu nas grzecznie wyprosili, nie?
No.
Za nagrywanie.
Ale powiem wam, że będąc dziewczyną i tutaj jak same laski przyjadą, to tak się obleśnie patrzą typy, że masakra.
No, masakra. No ale zobaczyć sobie fajnie, w tym drugim było ciekawie, nie? Jak tam tańczyli, więc...
Chociaż w pierwszym przepiękne dziewczyny tańczyły, prześliczne.
No... No mega, mega zobaczyć. Może trafimy zaraz do jakiegoś innego klubu, zobaczymy.
Nie.
<laughs> Nie? Już nie chcesz? No zobaczymy. Idziemy dalej sobie tą ulicą.
Idziemy do następnego klubu. Miejmy nadzieję, że jakiś taki bardziej europejski.
Insomnia jakiś chyba jeden z najpopularniejszych, jak wyczytaliśmy. No zaraz się okaże. Otwieramy drzwi. Otwieramy. O. Dobra, my już po naszym klubingu, trochę zmęczeni.
O.
Ale co? Pierwszy chyba najlepszy. Śmialiśmy się, że hinduski, ale...
Tak. Jezu, jak będziecie tutaj w Pattayi, to sobie zajdźcie do tego Boss bodajże.
Boss, tak, tak najbardziej świecący, ale klasa światowa, nie?
Ja, normalnie jakbyśmy mieli odpowiednie ciuchy w plecakach, to na pewno ja bym chciała tam wrócić, bo jest mega klub.
Kurde. No. No i też trzeba mieć kasę, bo no, piwo w tych klubach tam czterdzieści złotych chyba około, drink siedem dych kosztował.
No drogie. No, dużo. Jakbyś...
Chyba że coś źle spojrzeliśmy, ale dał nam jakąś taką kartę, że naprawdę ceny z kosmosu.
Nawet mogliście sobie szampany Moety kupić.
No, jakoś taką nam dał kartę, że naprawdę ceny z kosmosu.
No.
Nie wiemy, czy to normalne, ale robił wrażenie, no.
Ale jakbym wiedziała, że jadę tu na kluby, to bym wybrała ten klub.
No, polecamy ten pierwszy, naprawdę.
Zarąbisty jest.
Show robił niezły, nie?
Mega.
Ten drugi też fajny, nie? Z tymi Hindusami.
Ale pierwszy naprawdę numer jeden.
No, mówię, ja to ja nie mogę mówić, bo się darłem do Wery cały czas, bo tak było głośno.
No.
Próbowaliśmy jakoś pogadać, no ale ciężko.
Chyba na, tak, z The Bossa mamy właśnie tutaj pieczątki.
Ale tak, no fajna przygoda.
No, na pewno.
Idziemy jeszcze tam pod koniec i widzimy się dalej.
No.
Wera się śmieje z mojego głosu. Ciekawe, jak to będzie na nagraniu.
O, pieniążek!
No i na końcu Walking Street macie taki mały night market, więc też zawsze można coś tam zjeść.
Ale zamyka się, a propos.
Tak, jakoś się zamyka już, nie wiemy czego.
Jest dużo pijanych osób.
Jeszcze, jeszcze w miarę wcześnie. No, ale no tak to wyglądało naszymi oczami, tak?
No.
Życie nocne w Pattayi.
Miejmy nadzieję, że YouTube nam nie zablokuje tego filmiku za <laughs> jakieś naruszenia czy coś.
No. Że nie pokazaliśmy coś za bardzo, ale mam nadzieję, że, że wszystko będzie ok, bo chcemy Wam pokazać ten odcinek. Bo myślimy, że jest dość ciekawy, dużo osób myślę, że liczy na takie życie nocne w Tajlandii, szczególnie w Pattayi.
Szczególnie tu, tak.
Tak, więc
No my chyba już kończymy, no.
tak, my już powoli wracamy.
Pokazaliśmy, co mieliśmy i tyle.
Już mega wymęczeni. Więc co, mam nadzieję, że było dość ciekawie. Dajcie znać w komentarzu.
Krystian dla Was stracił głos.
Ja dla Was straciłem głos, <laughs> więc też dobre. No i co, wpadnijcie do nas na Instagrama, bo tam jesteśmy na bieżąco. Zostawcie subskrypcję
Lajka, komentarz.
i widzimy się w następnych odcinkach. Trzymajcie się.